Witam wszystkich ponownie na moim kanale. Dzisiaj znowu wycieczka, jest przepiękna pogoda, mamy dzisiaj sobotę i stwierdziłem, że nie ma co siedzieć w domu, a przejdę się gdzieś i postanowiłem, że pójdę do miejsca, które się nazywa Tama Plaza. Jest to w sumie nic jakoś mega specjalnego, ale po prostu potrzebowałem jakiegoś celu, więc zobaczymy sobie dzisiaj, co to jest Tama Plaza, co można tam zobaczyć, co można tam zrobić, porobić. Dzisiaj w ogóle cosplay na Nelliego. Zaciąłem się dzisiaj przy goleniu. Całą przygodę zaczniemy od czegoś, czego nam się nie udało kupić zeszłym razem, a jest to kawusia. Udało mi się dzisiaj kupić moją ulubioną kawę na mojej dzielni. Dobra, wasze zdrowie. Pyszna kawa. Tak to można zacząć sobotę. Tutaj za mną w ogóle widać coś, co się nazywa w Japonii danchi. Danchi to są mieszkania komunalne, budowane w latach 70., 80., jakoś tak. Do dzisiaj są, z tego co kojarzę, administrowane przez komuny, przez miasto i raczej są to mieszkania dla ludzi, którzy po prostu nie mogą sobie pozwolić na wynajęcie czegoś samym z powodów finansowych oczywiście.
Nie, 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 nie. Co to w ogóle za typ? Co on w ogóle opowiada? Jakieś fake news o Japonii tutaj rozprzestrzenia. Jakie mieszkania dla biednych? Idioto. To nie są mieszkania dla biednych, to są jedne z najbardziej pożądanych mieszkań w Japonii. Loteria jest, żeby się tam dostać. Loteria. Ludzie się zgłaszają, chcą tam mieszkać. Są to duże mieszkania, bardzo tanie mieszkania, idealne dla rodzin. Nie trzeba w tych mieszkaniach płacić nic, żadnych kimani, żadnych depozytów, nic kompletnie. Są to mega tanie mieszkania. I żeby się dostać do takiego mieszkania, czeka się latami. Latami się czeka, żeby się tam dostać. Są to w ogóle dobre mieszkania dla rodzin z dzieckiem. A w ogóle to dużo tych mieszkań też należy do firm. I firmy pozwalają tam mieszkać swoim pracownikom za darmo. Albo za symboliczną kwotę 30 tysięcy jenów. Ale ci dam fuck do Japonii. Dobra, oglądamy dalej.
Nigdy nie byłem w środku, ale przynajmniej z zewnątrz to strasznie przypomina, strasznie mi te budynki przypominają nasze takie socjalistyczne budownictwo, którym pewnie było to inspirowane, bo z tego też co pamiętam, danchi było budowane ze względu na to, że mogły pomieścić dużo osób za bardzo mały koszt, czyli no teoretycznie to samo, co my mieliśmy za czasów socjalistycznych. Dobra, pora na jakiś lunch. Właśnie byłem w czymś bardzo ciekawym. Jest to po prostu budka z yakitori, coś takiego jak znamy z Polski, jakieś food trucki i tak dalej. To pewien pan tutaj od 92 roku, czyli przez ostatnie 29 lat codziennie sprzedaje yakitori z samochodu. Nie wiem, może jeszcze widać na tym, a jak nie, no to tutaj pokazuję właśnie, jak to wygląda z zewnątrz. Kupiłem sobie parę takich yakitori. Yakitori to są po prostu szaszłyki. Głównie, jak sama nazwa wskazuje, yakitori, yaki, pieczony tori, czyli ptak, tori ptak, czyli w tym przypadku kurczak, raczej się innych ptaków tutaj nie je. Tu w ogóle za mną, nie wiem, czy widać, rośnie ryż. Nie jest to już centrum miasta, ale dalej jest to zabudowane dosyć <laughs> i randomowo rośnie ryż. Czyli tak, tutaj najpierw zaczynam od czegoś, co ja bardzo, bardzo lubię. Jest to skóra z kurczaka w sosie sojowym i właśnie pieczona na ogniu. Jest przepyszna. W ogóle ma strasznie skórę z kurczaka. Bardzo się ucieszyłem, jak zobaczyłem, że sprzedaje tutaj ten pan yakitori, ponieważ jest to coś, czego mi brakuje. Yakitori. Miejsca z yakitori to w ogóle jedno z moich ulubionych w Japonii. Uwielbiam chodzić do tych miejsc, więc fajnie, że teraz, mimo tego, że wszystkie te miejsca są pozamykane, dalej mogę sobie to kupić w naprawdę dobrej jakości i pyszne. I oczywiście, żeby mieć bardziej taki feeling, że jestem w restauracji z yakitori, pozwoliłem sobie dzisiaj również na orężadę chmielową. Zdróweczko.
Dalej mamy wątróbkę drobiową. No jest to coś, co bardzo, bardzo uwielbiam. U mnie w domu się w ogóle też dużo je wątróbki, więc cieszę się. W Niemczech wątróbka nie jest tak popularna, więc byłem zaskoczony, że w Japonii się też dużo je. Jestem bardzo szczęśliwy. Jest taka bardzo, bardzo kremowa. Następna rzecz, którą sobie kupiłem, to jest negima, czyli pierś z kurczaka na zmianę z taką cebulą japońską. Naprawdę jestem zaskoczony, jakie dobre to jest u tego pana w tej budce. W ogóle za jeden taki patyk zapłaciłem 130 jenów, czyli nie wiem, ile to na polskie, ale no nie jest to dużo. Można naprawdę zjeść fajny lunch za bardzo niewielką cenę. I ostatnia rzecz to jest po prostu pierś z kurczaka bez żadnych dodatków w sosie sojowym. Jest to naprawdę przepyszne. Samo mięso jest mięciutkie, rozpływa się w ustach. Jak ktoś będzie w Japonii, to naprawdę polecam jakikolwiek sklep z yakitori. Naprawdę warto, fajna atmosfera zawsze. Jedzenie przednie, plus to naprawdę dobrze pasuje z orężadą chmielową do wszystkiego. A jeszcze było parę innych do wyboru, aczkolwiek nie przepadam za całą resztą z tych, co było, chociaż tutaj <laughs> chciałbym pozdrowić ciebie, mamo, bo mieli kostki, te takie kostki skóry, chrząstki? Nie wiem, jak to się nazywało. Moja mama bardzo to lubi, zawsze się tym zajada. A się okazuje, że w Japonii to jest ogromny przysmak i właśnie można w każdym yakitori kupić sobie takiego szaszłyka z tym. To jest w ogóle bardzo dziwny motyw mieszkań czy budynków mieszkalnych w Japonii, takich bardziej luksusowych. Są to mieszkania stylizowane, powiedzmy, że na europejskie i mają takie dziwne jakieś bramy, taki dworek stylizowany na Włochy może. W ogóle jak się wchodzi, zaraz może mi się uda to nagrać też, jak się wchodzi, jest tam takie miejsce, gdzie można siąść, w ogóle no jest to, <laughs> i wygląda to bardzo luksusowo. Jest to zwykły po prostu budynek mieszkalny, tyle, że jest dosyć drogi.
Tak, najpierw mamy daifuku. Daifuku to jest typ mochi, w którym znajduje się zazwyczaj jakiś owoc. W tym przypadku mamy Shine Muscato. Są to winogrona bardzo, bardzo drogie, japońskie. Wygląda to mniej więcej tak. A jest cały w cukrze pudrze. Dobra, próbujemy. Pyszne. Ten winogron jest przepyszny. Są to naprawdę drogie winogrona. Jedna kiść tych winogron kosztuje około 2000 jenów, czyli jakieś 70-80 zł. Ale no, jest przeogromny. Jest strasznie taki twardy, jest strasznie słodki. Do tego jeszcze właśnie to mochi dookoła. Jest to coś niesamowicie dobrego. Daifuku uwielbiam strasznie. Następną rzeczą, jaką kupiłem, to jest namakrimu dorayaki. Dorayaki, czyli druga taka dużo, bardzo znana japońska słodycz. Między innymi jest to ulubiona potrawa Doraemona. Nie wiem, może ktoś kojarzy Doraemona. Jest to postać taka głównie dla dzieci japońska. To jest trochę specjalne, ponieważ zazwyczaj dorayaki są wypełnione anko, czyli pastą z czerwonej fasoli. Aczkolwiek w tym sklepie, który znalazłem, dorayaki jest wypełnione bitą śmietaną, czyli namakrimu, i samo anko jest o smaku kawy, więc no, jest to coś specjalnego. Otwórzmy to. Wygląda to mniej więcej tak, czyli są to dwa takie no, naleśniki, coś podobnego do naleśników, a w środku mamy właśnie bitą śmietanę plus anko. Bardzo dobre. W ogóle bardzo mocny smak kawy w tym jest. Smakuje totalnie jakbym pił jakieś espresso czy coś podobnego. W ogóle nie ma posmaku anko kompletnie.
Tej bitej śmietany, szczerze mówiąc, w ogóle nie czuć. Kompletnie. Też zbytnio jej tutaj w środku nie widać. I same te naleśniki, czy biszkopty, nie wiem jak to nazwać. Właśnie smakują bardziej biszkoptowo niż dorajaki, jakie do tej pory jadłem, ale jest przepyszne. Za każdą z tych rzeczy zapłaciłem 230 jenów, czy jedno daifuku 230 jenów, to kosztowało 230 jenów. Plus podatek, ponieważ u nas się dolicza cały czas podatek, no ale nigdy nie zapamiętuję sobie cen z podatkami, tylko przed podatkiem. Pycha. Czyli tak, to były japońskie słodycze, a teraz idziemy dalej do Tama Plazy. W ogóle mi to strasznie długo zajęło przez te wszystkie postoje. A jestem jeszcze umówiony za jakieś 4 godziny. Mam nadzieję, że zdążę. Dotarłem teraz do takiego typowego centrum handlowego na obrzeżach Tokio. Dzisiaj nie jest aż tak źle. Jeśli chodzi o ludzi, widać, że ludzie raczej zostają w domu. Zazwyczaj to jest pełno, pełno, pełno. Ale tak, jest to taki bardzo fajny koncept w ogóle, bo zazwyczaj bardzo dużo się dzieje właśnie w takich centrach handlowych w Tokio i pod Tokio na zewnątrz. To nie jest tak jak na przykład w Polsce mamy, że mamy przeogromne centrum handlowe, gdzie się wchodzi. No jest to takie... Jest część tutaj za mną, która jest w budynku, ale powiedziałbym tak, że 50% sklepów jest na zewnątrz. Można do nich wejść właśnie z tego poziomu takiego głównego, otwartego placu. Mi się to osobiście też bardzo podoba, bardzo lubię. I jest fontanna. Niestety nie pozwolili mi kręcić na terenie centrum handlowego. Przyszedł pan, poprosił mnie bardzo grzecznie, żebym nie kręcił. Na szczęście pozwolili mi zachować to, co już nakręciłem, więc nie było żadnego problemu. Powiedziałem, przeprosiłem ładnie, ale w samym centrum handlowym jakoś ciekawych sklepów nie było. Najciekawsze było Muji, a być może parę osób zna. Wiem przynajmniej, że w Berlinie są Muji, nie wiem, są w Polsce w większych miastach sklepy Muji, czy nie? Ale też w Muji nic nie było takiego, więc ja powoli się zbieram z powrotem. Ze względu na to, że jestem jeszcze umówiony ze znajomym Japończykiem. Na pewno się jeszcze odezwę <laughs> z drogi powrotnej, więc widzimy się za chwilę.
Wydaje mi się, że już nic się dzisiaj nie wydarzy takiego. Jestem prawie na swojej stacji. Ech. No jak już zapowiadałem wcześniej, idę się zaraz jeszcze spotkać ze znajomym. Chciałem podziękować za oglądanie filmu. Mam nadzieję, że się podobał. Jak się podobał, to bardzo bym się ucieszył z łapki w górę i subskrypcji kanału. Piszcie mi w komentarzach, co was interesuje w Japonii, co byście chcieli zobaczyć. Piszcie mi też, co się nie podobało na przykład w moim filmie. Jest to bardzo <laughs> ważny feedback dla mnie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Matane.